Na czym polega syndrom Piotrusia Pana? Syndrom Piotrusia Pana, znany również jako zespół Piotrusia Pana, odnosi się do zjawiska, w którym osoba dorosła zachowuje się w sposób infantylny, niedojrzały i nieodpowiedzialny, przypominający zachowanie dziecka. Termin ten często jest używany w kontekście psychologicznym lub psychiatrycznym do opisania dorosłych, którzy nie potrafią przejąć odpowiedzialności za swoje życie i zachowują się jak dzieci. Osoby dotknięte syndromem Piotrusia Pana mogą charakteryzować się następującymi cechami. Po pierwsze, unikanie odpowiedzialności. Osoby te często unikają podejmowania odpowiedzialności za swoje czyny, decyzje i konsekwencje swoich działań. Po drugie, brak samodzielności. Osoby z syndromem Piotrusia Pana mogą być zależne od innych osób, nie potrafiąc funkcjonować samodzielnie w życiu codziennym. Po trzecie, niedojrzałość emocjonalna. Osoby te mogą mieć trudności w radzeniu sobie z własnymi emocjami i konfliktami, reagując na nie w sposób niedojrzały. Po czwarte, nadmierne uzależnienie. Osoby z tym syndromem mogą nadmiernie polegać na innych, oczekując opieki i wsparcia, jak dziecko od rodziców. Syndrom Piotrusia Pana może mieć różne przyczyny, takie jak traumy z dzieciństwa, zaburzenia osobowości, brak umiejętności radzenia sobie z dorosłymi obowiązkami czy nadopiekuńczość rodziców.